Cześć. Kto nie chciałby dostać kasy za darmo? Albo prawie za darmo. No pewnie wszyscy by coś chcieli. Zaraz Wam pokażę sposób, w jaki można to zrobić, korzystając z oficjalnej aplikacji Google. Konkretnie aplikacja nazywa się Premie za ankiety i jak już widzicie, jakaś kasa jest na moim koncie. Zaraz Wam pokażę, jak Wy możecie zacząć dokładać sobie do tego konta, a później wytłumaczę, co można z tymi pieniędzmi zrobić. Więc od początku, co potrzebujemy i jak to działa. Trzeba wejść sobie w sklep Google Play, odnaleźć aplikację o nazwie Premie za ankiety Google, przynajmniej w polskiej wersji językowej, no i ją zainstalować. Przy pierwszym uruchomieniu, po otworzeniu aplikacji, zobaczycie prośbę o wypełnienie pierwszej ankiety, która jest za darmo, ale jest to ankieta konfiguracyjna. Podajecie tam swój wiek, kraj zamieszkania i być może coś jeszcze, co po prostu pozwoli aplikacji prawidłowo przyporządkować ankiety, które możecie wypełniać. Trwa to 15 sekund, ale nie dostajecie za to kasy. Po skonfigurowaniu tej ankiety pewnie będziecie musieli trochę poczekać. Jak długo? To zależy głównie od Was. Aplikacja działa na takiej zasadzie, że śledzi Waszą lokalizację, na co musicie się zgodzić. Jeśli się nie zgodzicie, to pewnie nie będziecie dostawali ankiet. Jeżeli aplikacja wykryje, że znaleźliście się w miejscu, gdzie są jakieś sklepy, na przykład duże centrum handlowe, które znajdują się w zakresie badań aplikacji, to prawie na pewno przyjdzie Wam ankieta. W moim przypadku bardzo często ankiety pojawiają się mniej więcej po godzinie od wizyty w sklepie, więc jak to do cholery działa? Przychodzi Ci powiadomienie, że masz nowe zadanie związane z ankietą, otwierasz powiadomienie, uruchamia się aplikacja i pokazuje Ci się, które ankiety są do wypełnienia. Pokazuje się informacja, że mamy nową ankietę do wypełnienia. Wchodzimy w tą ankietę, zgadzamy się z informacją o ankiecie, klikamy OK i przystępujemy do odpowiedzi. W tym przypadku, który widzicie, byłem rzeczywiście w Auchan. Trzeba podać konkretny dzień, w którym się było. Ten dzień musi się zgadzać z lokalizacją, kiedy została szczytana na naszym telefonie, jeżeli rzeczywiście byliśmy w Auchan. No więc wybieram, który to był dzień. Trzecie pytanie. Chodzi o to, czy doszło do płatności i jeśli tak, to jaka to była forma zapłaty. I dziękujemy. 91 groszy na naszym koncie. Za ankietę, którą można było wypełnić w jakieś 30 sekund. Tak na szybko licząc, ponad 100 zł na godzinę. Nieźle. Oczywiście nie wygląda to tak różowo, ponieważ po pierwsze nie dostajemy tego co minutę do wypełnienia albo co 30 sekund, a po drugie średnia z ankiet to wcale nie jest 90 groszy, tylko troszkę mniej. Zaraz do tego przejdziemy ile. Mniej więcej 2 miesiące temu doszło do pewnej zmiany w aplikacji i zaczęły przychodzić drugi rodzaj zadania, polegający na potwierdzeniu, że rzeczywiście w tym dniu było się w sklepie i dokonało się zakupu czegoś.
Google chciałoby mieć potwierdzenie w formie paragonu, więc ponownie dostajemy powiadomienie, że mamy nowe zadanie związane z rachunkiem. Jest podany tym razem sklep i data, kiedy doszło do zakupu. Przynajmniej tak żeśmy określili w poprzedniej ankiecie. Tutaj daty się nie zgadzają z tym, co przed chwilą widzieliście, ale to wynika tylko z tego, że nagrywałem w dwóch różnych dniach materiał. Klikamy sobie prześlij rachunek, jeśli się zgadzacie, bo nie wszyscy będą chcieli coś takiego robić. To wybieracie formę. Możecie wrzucić już zrobione zdjęcie albo zrobić zdjęcie w tym momencie. Ja akurat na potrzeby tego filmiku robię zdjęcie telefonem. Zdjęcie nie musi być super doświetlone, czyta to sztuczna inteligencja, więc sobie troszkę poradzi. Zdjęcie takie jak widzicie w zupełności wystarczy. Po zatwierdzeniu zdjęcia aplikacja wysyła to zdjęcie w chmurę, że tak powiem, i gdzieś się przeprocesowuje, czyli automatycznie odczytują się informacje z tego rachunku. 24,54 to była kwota, jaką zapłaciłem w Biedronce. Na paragonie widnieje też numer karty bankomatowej, częściowo jest wygwiazdkowana, czego też nie widzicie na wszelki wypadek, ale dopóki Google nie pobiera mi żadnych pieniędzy z mojego konta, tylko mnie płaci, ja nie mam z tym problemu. I jeszcze jedna rzecz, mianowicie jak jestem w sklepie, to bardzo często przy kasach pozostają czyjeś paragony. Mieliśmy 48,49, wypełniamy następną ankietę, dorzucamy następny rachunek i na saldzie mamy już 50,03. Wróćmy jeszcze do głównego menu. Jeżeli wejdziemy sobie w trzy kreseczki i wejdziemy w historię premii, to można sobie sprawdzić wszystkie ankiety, które do tej pory żeśmy zrobili. Jak widzicie, zaczęliśmy robić ankiety 25 marca 2023 roku i za pierwszą ankietę, która przyszła, dostaliśmy 64 grosze. Za następną dostaliśmy 2 zł 4 grosze, więc chyba to była rekordowa wartość. Taka chyba na zachętę. Natomiast jak przejedziemy sobie na samą górę, to pokazuje się informacja, że 10 zadań dotyczących rachunków to zarobione 6 zł 1 grosz. Czyli średnio można liczyć, tak na oko jak spojrzałem, że 60 groszy za ankietę przychodzi średnio. Raz więcej, raz troszkę mniej, ale średnia jest zachowana. Więc na tym naprawdę da się zgarnąć jakieś pieniądze, żeby mieć je na koncie powiązanym z kontem Google. I teraz przechodzimy do pytania, na co można wydać te pieniądze, w jaki sposób. Zgodnie z regulaminem aplikacji możemy je wydać na wiele usług powiązanych z kontem Google. Zaczynając od płatności za gry, aplikacje w sklepie Play, za płatności za rzeczy wewnątrz aplikacji albo wewnątrz gier, czyli jakieś skiny, monety, sztabki złota, diamenty, rubiny, wszystko co tam w aplikacjach możecie wewnątrz kupić, możecie środki przeznaczyć właśnie z tych pieniędzy, które zebraliście z ankiet. Dodatkowo w ankiecie jest napisane wprost, że zgromadzone środki można wydać na filmy, seriale, czasopisma, korzystając z aplikacji Google'owych. Wypożyczyć filmy na przykład też możecie z tych pieniędzy.
Tego jeszcze nie sprawdzałem, ale znalazłem artykuł, który mówił, że można też tymi środkami zapłacić za YouTube Premium, co jest też bardzo ciekawą opcją dla osób, które słuchają na przykład YouTube'a muzyki w nocy i nie chcą co 8 minut słyszeć krzykliwej reklamy. Jest to super sprawa. Nie wiem, ile YouTube Premium kosztuje, ale myślę, że z tych 5 dych już abonament mógłbym dać radę opłacić. Żeby Wam udowodnić, że to działa, to specjalnie teraz wejdę sobie, wyszukam grę, na którą czekałem dosyć długo, żeby nagrać ten materiał i móc sobie w końcu kupić. Chodzi o grę Mini Metro. Grałem u kolegi na iPhone'ie, strasznie mi się podobała i teraz sobie ją kupię. Kosztuje 2,99, więc nie zaszaleję. Nie konfigurowałem jeszcze wcześniej konta, więc zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Klikamy te 2,99, wchodzimy w grę. No i oczywiście, że zgadzam się z warunkami, tak? No okej, co on mi tu pokazuje? Przychodzą te zniżki różne za wydawanie pieniędzy w Google Play, więc sobie zastosujemy to. Te Play Points mnie na razie nie interesują. Saldo w Google Play pokazuje prawidłowo 49,66 zł. Jak w to się wejdzie, to co się robi? A, po prostu pokazuje wszystkie inne możliwości płatności. Mogę kartą płacić, PayPalem, mogę dodać to do salda operatora przez PaySafeCard i mogę ewentualnie wykorzystać kod. Ale to, co nas interesuje, to saldo w Google Play. Klikamy sobie kup. Prosi mnie teraz o podanie hasła konta mailowego, więc tego nie widzicie. Ok, dokonano zakupu. Pyta mnie, czy wymagać uwierzytelnienia przy każdych zakupach. Moim zdaniem tak. Jakby się dziecko dorwało do telefonu, to lepiej, żeby musiało coś więcej kliknąć, niż klikać w nieskończoność i wydać wszystkie pieniądze, które mam. I teraz mi się pojawiła bardzo fajna opcja, której jakbym na co dzień nagrywał filmy z gierek na telefonie, to na pewno bym skorzystał. Bo mnie pyta, czy chcę 80% zniżki na Play Passa, który pozwala na granie chyba we wszystkie gry na Google Playu za miesięczny abonament. Normalnie kosztuje 15 zł bez grosza, a on teraz się mnie pyta, czy przez 6 miesięcy nie płaciłbym 3 zł. Uważam, że świetna promocja, ale nie gram, nie mam czasu na to, więc na razie nie dziękuję, może skorzystam później. Niech się Mini Metro instaluje, no i zagraj. No i się uruchamia. Działa. Także kupiłem grę za 2 zł, czyli za 3 ankiety i troszkę. Zakładając, że ankieta trwa 30 sekund, to powiedzmy, że za poświęcone 2 minuty mojego czasu kupiłem sobie grę z Google Playa. Sami sobie odpowiedzcie, czy warto, czy nie warto. Czy poświęcony czas i oddane informacje do Google są tego warte. Różne osoby mają różne zdanie na ten temat. Pozostawiam to Wam. Jeśli chcecie się podzielić swoją opinią, czy warto, czy nie warto, to zachęcam do napisania komentarza.
Doskonale wiecie, jak działa YouTube. Im większa ilość łapek w górę, im dłużej oglądacie filmik, tym lepiej się pozycjonuje. Więc zachęcam do zrobienia tego, co wszyscy youtuberzy proszą. Oczywiście, jeśli Wam się podobało. Pozdrawiam Was serdecznie.